Cześć, witam Was w kolejnym odcinku magnetycznego pingwina Jarvis, a raczej jego tych tutaj zmagań. Eee, Rano wyczyściłem sobie już tutaj mm, rdzeń, troszkę radiator przetarłem z tego, z tego, o, z tego, z tego. Eee, Wentylator jeszcze wykręcę, ale to już po południu i całą tą konsolę tam troszeczkę kompresorem e, delikatnie pod małym ciśnieniem wyczyścimy i dopiero będę składał, żeby się to już rano, wieczorem wczoraj <clears throat> też nie chciałem już warkotać, a rano tutaj też no, zbyt czasu dużo nie ma, żeby to mm, tak na szybko, na szybko ogarnąć. Także tutaj sobie to wszystko przygotuję. No i myślę, że to będziemy mogli sobie spokojnie tutaj przeczyścić i, i już składać. Także większość mam e, przeczyszczone, tylko mówię, tu jeszcze te pokrywy i ten wentylator załatwiamy. No i to składamy. Także miłej środy Wam życzę. Ja spadam do pracy, a Wy się trzymajta. Kawa już prawie, prawie wypita już tam z tyłu, nie zdążyłem nawet jej tutaj donieść. Także Wam też życzę miłego poranku. No i do zobaczenia.